Cześć! Jeśli subskrybujecie mój kanał, to na pewno wiecie, że niedawno kupiłem samochód, czyli Alfa Romeo Giulietta. A od czasu nagrania filmu o tym samochodzie trochę się zmieniło. Przede wszystkim e, zmieniłem koła na letnie, ale oprócz tego zmieniłem też tłumik końcowy na taki z dwiema końcówkami i dołożyłem jeszcze do tego e, dyfuzor. A dzisiaj przyszedł czas na zadbanie o lakier. Ja mam nadzieję, że też uda się poprawić kilka mankamentów akurat tego egzemplarza. Dlatego przyjechałem do zaprzyjaźnionego zakładu Auto Spa Guzik w Toruniu.
Uh, yeah. Uh, pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. I did this on my own. You asking where we been, huh? I don't know where to begin, huh? All this dirt on my skin. I just came here to win. I'm more than a man, I'm a monster. Somebody call a pastor, doctor. I got a sixth sense for imposters. So now I'm coming.
Cześć, na początek przedstawię Wam prezesa firmy, czyli Krzysztofa Guzika, który jest tutaj właścicielem i mam nadzieję, że pomoże mi coś zrobić z tym moim biedactwem. <laughs>
Dzień dobry, witam serdecznie. Bardzo mi miło, że się dzisiaj spotykamy. No i oczywiście zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby to auto zaczęło wyglądać należycie i w pełni profesjonalnie i detailingowo.
Super, to może najpierw podejdźmy do samochodu i jakbyś mógł zrzucić okiem w ogóle na to, co powinniśmy zrobić tutaj, żeby to lepiej wyglądało.
Oczywiście, zacznijmy od oględzin. Myślę, że to jest najważniejszy punkt, aby rozmawiać o całej reszcie.
Dobra.
No to znajdujemy się, Mikołaj, przy twojej pierwszej pięknej Alfie Giulietcie. Jak widać, jest to wydanie czerwone, czyli najszybszy, najpiękniejszy kolor, jaki tylko może być. Aczkolwiek auto jest z dwa tysiące czternastego roku i ma już swoje defekty, które byśmy bardzo chcieli poprawić, a wynikają one też z tego, że auto ma wodny lakier, czyli bardzo cienki i delikatny i bardzo narażony na wszystkie czynniki zewnętrzne, które zaraz Ci pokażę, jak niekorzystnie działają na tą powłokę lakierniczą. Tak jak widzieliście na pierwszym ujęciu, jest to lakier czerwony, tak zwany uni, bez dodatków metaliku i perły. Przy takim lakierze każdy defekt, najmniejsza ryska od razu jest niestety widoczna dla ludzkiego oka. Dlatego widzicie tutaj mnóstwo mikrorys, które wynikają z codziennej pielęgnacji i eksploatacji auta i które niszczą po prostu efekt tego, tej pięknej czerwieni. Widzimy mikrorysy, wypłowienia oraz matowienia, które psują całkowity efekt tej pięknej włoszki.
Przechodząc do kolejnych etapów, pierwsze co mi się rzuca w oczy, oczywiście zniszczone słupki. Są tutaj wyszczerbienia, uszczerbienia, ubytki, które bardzo psują efekt końcowy tego auta. Postaramy się temu zaradzić, żeby, żeby to wyglądało po prostu lepiej, bo jak widać jest to pewnie wada fabryczna tego modelu. Auto też posiada kilka większych defektów, tak jak ubytki w lakierze, obicia, głębokie rysy, otarcia. No wiecie jak to jest, ktoś idzie obok z torebką, z wózkiem, nie patrzy na wasze auto i takie uszkodzenia.
To jest najgorsze, po prostu nie wiem, co bym z tymi ludźmi zrobił, naprawdę.
No po prostu albo zajmujesz dwa auta, jesteś chamem, albo stoisz na końcu. No innego wyjścia nie ma. Idziemy dalej. Co ja widzę? Widzę białe koła. Białe koła są piękne, ale są trudne w utrzymaniu czystości, tak? Dlatego dzisiaj się zaczniemy, zajmiemy tym, żeby je dogłębnie oczyścić, czteroetapowo, różną chemią, mechanicznie, chemicznie, wyglinkować. Spróbujemy usunąć wżery, które, które tutaj są widoczne i wydobyć tą piękną biel, która tutaj pierwotnie powinna być. Co dalej? Jak zajmujemy się kołami? Oczywiście opony. Opony też są szare, są wypłowiałe. Oczyścimy je, przygotujemy pod aplikację dressingu z krzemionką, który nada fajną satynę i zabezpieczy nam oponę naprawdę na dłuższy czas. Kolejny ten rewir, nadkola. Bardzo brudne, zaniedbane, nie ukrywam. One również są przez nas czyszczone na myjni detailingowej, odtłuszczane i na koniec nakładany fajny dressing, bo zwracamy uwagę na detale. Jak skręcasz kołem w prawo, w lewo, to nadkole jest widoczne i w tym momencie ono szpeci wygląd tego auta. Patrzę naprzód auta. Pierwsze co widzę, owady. Owady, ptasie odchody. To jest najgorsza rzecz, jaka może być yy, dla powłoki lakierniczej. Realnie macie około ośmiu godzin na usunięcie takich rzeczy. Jest to taki kwas i taka nieprzyjemność, że to wchodzi w strukturę lakieru i, nie, i jest nie do usunięcia.
Mówi...
Zwykłe mycie absolutnie tutaj, yy, zwykłe mycie absolutnie tutaj nie wystarczy.
Mówimy nawet o owadach?
Tak, owady, ptasie odchody. Te dwie rzeczy są naprawdę najgorsze, tym bardziej teraz już w okresie, gdy, gdy jest ciepło i tych owadów jest co niemiara. Jeśli zaniedbacie to i powstaną wżery takie jak tutaj, na lampach inspekcyjnych, później to będzie lepiej widoczne, to tutaj procedura jest bardzo złożona, aby to usunąć i wymaga dużo czasu, aczkolwiek oczywiście się tym zajmiemy. Tutaj zawsze osiemdziesiąt procent klientów uważa, że ich auto nie jest porysowane. Ty, Mikołaj, jeśli dobrze pamiętam, też tak mówię, że nie jest porysowane.
No, tak było, było, no.
Słońce zawsze pokazuje prawdę, więc widzicie mnóstwo mikrorys i ja też już widzę właśnie y, wżery po, po ptasich odchodach. Tutaj jest taki jeden głęboki. Kurwa, proszę, ja zgubiłem go.
<laughs>
<laughs> No ja tu gdzieś go widziałem, nie? Tutaj w tym miejscu, nie wiem czy to widzicie, to są właśnie ptasie odchody, które nie zostały usunięte w porę. Jest to głęboki wżer w powłoce lakierniczej.
Okej.
Przód auta, bezpieczeństwo i wygląd to oczywiście reflektory. Twoje jeszcze nie są w złym stanie, aczkolwiek przewidywałbym dwuetapowe odświeżenie, żeby były bardziej klarowne, bardziej przejrzyste i po prostu bardziej jasne, tak?
Okej.
No i tył Giulietty. Oczywiście Giulietta sama w sobie ma tak naprawdę piękny tył. Widzę, że zmieniłeś ten dyfuzor, wydechy, no robi to ogromną robotę.
No ale zobacz, tysiąc kilometrów chyba, czy półtora tysiąca już jest brudny, nie?
No ale ja jako... No tak, no ja patrzę detailingowo. Także dla mnie te wydechy są po prostu bardzo brudne. Zostaną wyczyszczone, spolerowane i położę Ci na to dwie warstwy powłoki ceramicznej. Zobaczysz, jak to sprawi, że dużo łatwiej będzie Ci się o nie dbać.
O kurczę. Super.
Kolejny element, który rzuca nam się no niekorzystnie w tym aucie. Tylne, tylne klosze. Totalnie matowe, bardzo porysowane, porysowane bardziej niż lakier, bo jednak ten element jest jeszcze bardziej miękki. Zrobimy je trzyetapowo, myślę, że usuniemy około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent defektów. Klosze będą jak nowe, na to położymy powłokę ceramiczną. Temat masz zamknięty i spokój na najbliższy rok. Później, tak.
Okej, a słuchaj, taki przerwę, bo modne teraz jest trochę, żeby, żeby przyciemnić lampy. I tak myślałem, że one jakby były trochę ciemniejsze, nie czarne, ale ciemniejsze to, to by było ładne. Czy to się da zrobić?
Ogólnie żyjemy teraz w czasach mody na dechroming, przyciemnianie, ściemnianie i tak dalej. Raz jest moda na chromy, raz jest moda, żeby było ciemno, żeby wszystko było czarne. Oczywiście tutaj możemy położyć folię na te lampy. Sobie wybierzesz, jaki odcień sobie życzysz, żeby nie było za ciemno, żeby to było zrobione z gustem. Więc możemy zmienić ich wygląd całkowicie, a przy okazji folia zabezpieczy je przed warunkami zewnętrznymi.
Okej, super.
No i twoje wnętrze, które moim skromnym zdaniem wymaga naprawdę dużo pracy, aby wyglądało z powrotem pięknie.
Nie no, co ty, aż tak brudno tam jest?
No, przybliż się, proszę, przybliż się i zerknij. Podłoga, pedały, dywaniki, skóra, alkantara, plastiki, zakamarki, kratki. Wiesz, ja patrzę na to całkowicie inaczej. Ja widzę po prostu totalny brud, który trzeba usunąć w sposób bezpieczny, efektywny, efektowny, a na koniec wszystko zabezpieczyć.
Okej, bo jeszcze kiedyś ciebie pytałem w sumie, skóra jak jest czysta, to jest matowa, tak? A tutaj się błyszczy, więc...
Tak. Skóra czysta jest matowa lub satynowa. Skóra świecąca to jest po prostu skóra brudna. Więc trzeba ją wyczyścić, zaimpregnować, zabezpieczyć. Zawsze mamy zasadę, że robimy trzy kroki, czyli czyszczenie, impregnacja i zabezpieczenie. U Ciebie będzie tak samo.
Okej.
Zajmiemy się skórą gładką oraz alkantarą, którą tutaj, jak widzisz, masz na fotelach.
Dobra, dzięki. No to co? Myślę, że to już chyba wszystko wiesz o, o samochodzie.
No ja już bardzo dużo wiem o tym samochodzie, widzę wszystkie defekty. Postaramy się, żeby w ciągu dwóch dni te, to auto zmieniło swoje oblicze.
Coś pięknego. To zostawiam wam kluczyki w takim razie.
Bardzo dziękuję. Dziękuję też, że powierzyłeś nam swoje auto. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony z efektów. W tym momencie pójdziemy do biura, spiszemy sobie oczywiście protokół przyjęcia pojazdu, spiszemy wszystkie defekty, a w ciągu dwóch dni nastąpi wydanie.
Na tym etapie prac zostałem wysłany do domu, żeby przy odbiorze samochodu mieć chociaż trochę niespodzianki. Zadzwonił do mnie Krzysztof, że samochód jest już gotowy, więc nie mogę się doczekać, co zaraz zobaczę. Jeszcze chwilkę, jeszcze momencik, ale tak można czekać na odbiór samochodu. O panie, przecież to w ogóle <laughs> nie mój samochód.
O panie, witam serdecznie ciebie.
<laughs> No witam cię ponownie, no w sumie wczoraj się widzieliśmy. Masakra, przecież ten samochód zupełnie inaczej wygląda.
No też mi się wydaje, że, że jego wygląd się zmienił no około osiemdziesiąt procent na plus. Każdy jego element.
Czyli co, po, po tej polerce w ogóle tu widzę, że...
No wiesz, tak jak rozmawialiśmy, lakier był dosyć mocno zniszczony, wiele mikrorys, głębszych rys, zmatowień i był wypłowiały, tak? Zrobiliśmy tak zwanego one stepa, czyli porządne odświeżenie. Realnie wszystkie defekty, które wczoraj oglądaliśmy, zniknęły na poziomie sześćdziesiąt procent. Jeśli klient chce osiągnąć coś więcej, żeby ten lakier był jeszcze lepszy, no to po prostu mamy do wyboru jeszcze korektę dwuetapową i wieloetapową, nie?
Mhm. Super, w ogóle felgi jak... No odżyły też niesamowicie, to jest taki teraz czysty biały kolor, bo wcześniej myślałem, że one są kremowe tak <laughs> naprawdę.
Dokładnie, wiadomo, że felgi myjemy zawsze cztero-pięcioetapowo, różną chemią, mechanicznie, chemicznie i tak jak zapowiadałem, no myślę, że, że odżyły. Posiadają już uszczerbki od chodników, i tego typu rzeczy, no ale to już pozostaje tylko lakierowanie, prawda?
Niestety. No tak, tak. Widzę, że też te nadkola aż się świecą.
No tak jak zwracałem uwagę, że, że widzisz, takie małe detali, tych detali się zbiera na aucie sto, no i wtedy no, tworzy taki oto efekt, że auto y, wygląda na bardzo zadbane i wypielęgnowane.
Faktycznie efekt jest niesamowity. <laughs> Mhm. Coś pięknego. No i te słupki. Normalnie naprawiłeś mi samochód, mogę powiedzieć. <laughs> Nic nie widać.
No ze słupkami miałem pewne obawy, czy to się da radę zrobić, czy nie, ale po prostu je pomalowaliśmy i, i wyglądają naprawdę, naprawdę fajnie.
Właśnie jeszcze. No otworzyłem drzwi i od razu widzę te skóry. No różnica jest. Nie ma co, nie ma co ukrywać.
No już nie są brzydkimi, świecącymi, brudnymi skórami po prostu.
No,
Są, ta, są w odcieniu satynowym, tak jak to powinno wyglądać.
myślę, że prędzej czy później też będę musiał zrobić pranie tapicerki, ale no, na wszystko przyjdzie kora, pora, nie?
Na pewno by nie zaszkodziło full wnętrze, bo wtedy demontujemy fotele, mhm. wszystko wywalamy na zewnątrz, no i pierzemy wszystko, co się da. Tutaj masz po prostu porządne sprzątanie i, pa i pakiet podstawowy skór, czyli czyszczenie, impregnacja, zabezpieczenia.
Super. No i widzę, że folia siadła na tylnych lampach. No nie wiem, jak wam się to podoba. Moim zdaniem wygląda to no zupełnie inaczej, nie? Zupełnie inaczej samochód wychodzi.
Niby mały detal, ale jednak taka ściemka lamp po prostu nadaje agresywności, no i bardziej nowoczesnego wyglądu, no bo wszystkie nowoczesne auta mają tą tendencję do właśnie dymionych tylnych lamp, nie?
Mhm. No i jeszcze te lampy tak do tego dyfuzora trochę nawiązują, więc wydaje mi się, że to naprawdę jest fajny efekt. No a przy okazji, jak już jesteśmy z tyłu, no to zauważyłem, że tutaj udało się też położyć folię P P F.
Tak, folia P P F samoregenerująca, dziesięć lat gwarancji. Porysujesz tak jak to miałeś w zwyczaju wcześniej, wystawiasz auto na słońcu, za godzinę wracasz, rysy po prostu są naprawione.
Niemożliwe to jest w ogóle tak naprawdę, zresztą postaram się Wam to poka- pokazać w ujęciu za chwilę, ale tych rys tutaj praktycznie w ogóle nie widać. Z tego co było, to jest diametralna różnica, naprawdę.
No re-, realnie zostają tylko uszkodzenia, które są do podkładu, no bo to już czarów nie ma, tak? Do podkładu zostają uszkodzenia, ale wszystko inne naprawdę folia przykrywa, bo ona ma około sto osiemdziesiąt do dwustu mikronów, czyli jakbyś miał drugi lakier nałożony na, na ten element.
No tak, tak. Mhm. No faktycznie. No to w Alfie to nawet trochę więcej, bo chyba fabryczna warstwa ma sto czterdzieści.
No to może troszeczkę. No, no to dokładnie tak jak mówisz. No i wydechy dopolerowane, doczyszczone, na nie położona oczywiście ceramika, tak jak zapowiadaliśmy, no dyfuzor, dressing, no wszystkie rzeczy nielakierowane, dressing, wszystko co lakierowane, nałożony polimer, który podbija kolor, nadaje szklistości, a jak dotkniesz, to to auto jest po prostu aksamitne.
<laughs> Wydechy. Mhm. Faktycznie. Normalnie świetny to jest efekt, bo to jest tak gładkie, że nawet się nie spodziewałem.
Aż chce się dotykać.
No aż kurczę, teraz popalcowałem i co teraz? Masz jakąś mikrofibrę?
Zaraz powybiemy tą fiberkę.
<laughs>
No i oczywiście piękny przód twojej krwistej Alfy. Pamiętasz, jaka ona była matowa, miała mnóstwo mikrorys.
Teraz jak, jak patrzysz z bliska, no myślę, że nawet sześćdziesiąt do siedemdziesiąt procent efektów usunęliśmy. No i oczywiście lampy, które też były lekko zamglone. Zrobiliśmy je dwuetapowo, teraz są całkowicie klarowne, co nadaje bezpieczeństwa na drodze, na drodze. No i oczywiście jest to ładny look.
Jeszcze powiedz, co znaczy, że lampy były dwuetapowo zrobione?
No, czyli najpierw tniemy je fibrą z mocną pastą, aby wyciąć rysy głębsze, a później wyprowadzamy połysk i szklistość. No i na koniec oczywiście powłoka ceramiczna, która ci je chroni na dwanaście miesięcy.
Super.
Nie wspomnę o takich rzeczach jak dressingi, na znowu rzeczy nielakierowane, na grill. To, to wszystko podbija nam po prostu piękny wygląd.
Super. Powiedz mi jeszcze, na jak długi czas starczy ten efekt?
Szczerze, póki nie zniszczysz tego efektu i nie zaniedbasz auta.
Okej, no to w takim razie powiedz mi, jak powinienem dbać, biorąc pod uwagę to, że niestety ten samochód nie jest garażowany.
No tutaj przy, przy autach, przy detailingu sprawdza się zasada jak dbasz, tak masz, czyli stosujesz się do moich wytycznych. Najważniejszy, najważniejszy punkt. Nigdy, przenigdy nie jedziemy na myjnie automatyczne, szczotkowe, tak?
No oczywiście, no to nie było nigdy.
To, to niszczy lakier całkowicie, powoduje rysy, wypłowienia, ściąga powłokę, która jest na aucie, także o tym to jest całkowity zakaz, punkt wyjścia.
Mhm.
Druga sprawa, myć na bezdotykach, bo to jest najczęstsze pytanie, czy można myć na bezdotykach. Oczywiście, że można być na bezdotykach, ale trzeba wybrać bezdotyki najlepsze, czyli żeby była piana aktywna, żeby była możliwość osuszenia auta najlepiej bezdotykowego. Są albo takie opcje, że tunelowe i tylko płacisz za osuszanie, to jest super wersja, no albo są takie małe osuszacze, żeby wydmuchać po prostu tą wodę.
Mhm. Okej. Rozumiem, czyli mimo wszystko nie powinniśmy używać nawet profesjonalnych ręczników do osuszania, tak?
No, jeśli musimy, ok, ale najlepiej bezdotykowo. Każdy mhm. dotyk, jeszcze u Ciebie w przypadku lakieru Unii, powoduje powstawanie mikrorysy, nie wiadomo jakbyś się starał, one po prostu będą powstawać, więc osuszanie bezdotykowe, tak jak u nas, y, sprawdza się najlepiej.
Mhm. Rozumiem. To jeszcze jedno może trochę trudniejsze pytanie. E, czy warto używać na to jakiś quick detailer?
Jak najbardziej tak. Czy macie nałożony wosk, polimer, y, czy nawet powłoki kwarcowe, ceramiczne, są dedykowane Q D oczywiście do każdego z tych wymienionych rodzajów i warto, ponieważ właśnie Q D ściąga nam jakieś pozostałości po wodzie, ściąga jakiś inny osad, podbija ten kolor i zabezpiecza powłokę, którą mamy pod spodem.
Czy... Mhm.
Więc jak najbardziej to nie, nie koliduje, tylko pomaga.
Rozumiem. Czyli, czyli właśnie po tym myciu bezdotykowym i po osuszeniu, yy, tak jak mówiłeś, tunelowo na przykład, to mogę spokojnie wziąć sobie dobrą mikrofibrę i użyć kudeka i nic nie powinienem tutaj popsuć.
Tak. Tak. Jedynie dodam, że dwie mikrofibry. Pierwszą, którą rozprowadzasz Q D K i drugą, którą docierasz do sucha.
A druga... Aha.
Fibry muszą być czyste, muszą być puchowe, fajnie jak są bezkrawędziowe. Robisz ruchy proste, niekoliste, bo zawsze coś porysujesz, tak jak rozmawialiśmy.
Proste.
Lepiej mieć rysę małą, ale prostą, niż mnóstwo rys kolistych w jednym miejscu, które od razu nasze oko wychwyca.
Mhm. Okej. No dobra, to powiedz jeszcze, czy mogę u Ciebie kupić Quick Detailera i mikrofibry?
Możesz kupić u mnie wszystko, co jest związane z kosmetykami.
To jeszcze do Ciebie podejdę za chwilę w takim razie.
Także będzie mi bardzo miło.
<laughs>
No i jeszcze nie, Abstrahując od tych bezdotyków. I najważniejsze jest, żeby raz na jakiś czas myć ręcznie, bo bezdotyk, nie oszukujmy się, on nie myje, on opłukuje, ściąga jakiś brud.
Aha.
Nigdy auto nie jest domyte do końca, więc raz na jakiś czas, w mojej ocenie jest to raz na, na miesiąc, dwa, przyjechać na myj, myj, myjnię ręczną, detailingową, oczywiście najlepiej do nas, żeby było mycie z prawdziwego zdarzenia.
Mhm.
Przykładowo u nas zwykłe mycie z zewnątrz trwa dwie godziny, więc myślę, że jest to odpowiedź, czym się różnimy, na czym to polega, dlaczego to jest bezpieczne, dlaczego tyle kosztuje i tak dalej, nie?
No tak, tak. Super. Dzięki wielkie za to, jak zadbaliście o mój y, samochód. Myślę, że jak jesteście w ogóle ciekawi całego tego procesu i jeszcze w ogóle tego, jakie tu samochody przyjeżdżają do tego studia, bo to myślę, że warto też o tym wspomnieć, to co, zapraszamy na media społecznościowe, szczególnie na Instagrama.
No, nam by było po prostu bardzo miło. Auto Spa Guzik na Instagramie, Auto Spa Guzik na fejsie, Auto Spa Guzik na Google. Wchodźcie, odwiedzajcie nas, a myślę, że nie zawiedziecie się.
Oczywiście jeszcze linki bezpośrednie też do tych kanałów zamieszczę też tutaj w opisie pod tym filmem, także żebyście mieli trochę bliżej. Dzięki wielkie.
Również bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego. Zapraszam do sklepu. Oczywiście rozliczymy się i możesz wracać swoim pięknym autem do domu.
No tak, musimy iść. <laughs> Dzięki wielkie. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłem Wam proces mycia detailingowego samochodu i to, jak można zadbać o lakier swojego samochodu. Jeśli Wam się podobało, to dajcie mi łapkę w górę i zachęcam Was też do subskrybowania tego kanału. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!